Proszę podejść do barierki. Pan Łukasz Banaszkiewicz, lat czterdzieści, zamieszkały w Długołęce.
Tak, zgadza się.
A czym się pan zajmuje?
Z zawodu jestem budowlańcem. Dorywczo dorabiam, na fuchę, jak to się mówi.
Czy z oskarżonym łączy pana stosunek pokrewieństwa, powinowactwa?
Nie, wysoki sądzie. Ja znam panią Marzenę bardziej, bo jest moją sąsiadką. No, od kiedy dom obok postawili. Czasami tam robiło się jakieś remonty. Wiadomo, potynkowało. Po sąsiedzku to się pomagało, tak?
Rozumiem. Pouczam pana obowiązku mówienia prawdy, składanie fałszywych zeznań jest karalne. Co pan wie w tej sprawie?
Wiadomo mi tylko tyle, co widziałem, jak ją w końcu z tego więzienia uratowałem.
Jak do tego doszło?
Po prostu ja od dłuższego czasu coś podejrzewałem, no, że coś jest nie tak. Pani Marzena po tym wylewie jakby pod ziemię się zapadła. Ani na dworzu, ani w żadnym oknie nie widziałem.
A pytał pan oskarżonego dlaczego?
No nieraz, zawsze za, zaczepiałem, jak mijaliśmy się przy bramie.
I co oskarżony odpowiadał?
No, że pani Marzena jest ciężko chora, ale czuje się lepiej, bo ma fachową opiekę. No to i Rosjance wtedy mówił, tak? Następnie jak pytałem, czemu panią Marzenę na słoneczko nie wyprowadzi, no to zawsze coś mieszał. To mówił, że przeziębiona, to, że ma padać. No już wszystko kłamstwem mi się wydało, jak w kwietniu wróciliśmy do, do tematu. E, powiedział, że panią Marzenę do Holandii, do jakiegoś sanatorium wysłał.
No a dlaczego to wzbudziło takie podejrzenia w panu, proszę powiedzieć?
No bo jak pani Marzena niby w tej Holandii u siostry, u lekarza jest, no to dlaczego ta pielęgniarka nadal u pana Artura mieszkała? No, to nie pasowało mi jakoś.
I co pan zrobił?
Odczekałem, jak nie było Artura i tej Rosjanki, no i poszedłem zobaczyć, co tam się dzieje.
A w jaki sposób dostał się pan do środka?
Miałem klucze do garażu. Czasami robiłem tam remonty, no i te klucze mi zostały. No, wszedłem do środka, rozglądałem się po domu, no, nigdzie pani Marzeny nie widziałem. Chciałem wyjść przez garaż, kiedy usłyszałem jakieś jęki.
A skąd one dobiegały?
Z takiej pakamery. Tam kiedyś pani Marzena trzymała sprzęty domowe, miałem tam zrobić jej pranie. W życiu bym się nie spodziewał, że mogę ją tam znaleźć. Kobieta z takim domem, a takie coś.
A proszę opowiedzieć, jak pan znalazł pokrzywdzoną?
Podszedłem tam, klucz był w drzwiach, tego przekręciłem. Wszedłem do środka. No powiem, że czegoś takiego nie widziałem, jak żyję. No chyba że w telewizji.
Ale co pan zobaczył?
No wszędzie było brudno, śmierdziało. Pani Marzena leżała w łóżku, zresztą też brudnym i śmierdzącym.
I co pan zrobił?
No podszedłem do niej, ale nie reagowała.
Nie wiem, spała, zemdlała, no już nie wiem. W każdym razie była cała brudna, chuda, wszędzie wystawały kości, na skórze jakieś wrzody. No tak mnie to przeraziło, że raz zadzwoniłem po karetkę, żeby zabrali do szpitala, żeby jakiś lekarz zobaczył.
A poinformował pan oskarżonego o swoich działaniach?
To znaczy poinformowałem od razu siostrę pani Marzeny, tą co w Holandii mieszka. No powiedziała, że zaraz przyjedzie do Polski. Artur dowiedział się wszystkiego, jak wrócił z miasta. No, jeszcze wtedy karetka stała pod domem.
No i jaka była reakcja pana oskarżonego na tą sytuację?
Zdenerwował się, ale zaraz potem poszedł do domu z tą swoją Tatianą, bo razem wtedy przyjechali.
A czy kiedykolwiek był pan świadkiem przemocy stosowanej wobec pokrzywdzonej ze strony oskarżonego?
Nie, sam nigdy nie widziałem, żeby ją bił czy coś.
Chciałby pan nam jeszcze coś powiedzieć w tej sprawie?
Mogę powiedzieć to, co wszyscy zresztą na osiedlu dobrze wiedzą, że Artur to dla pieniędzy się ożenił z Marzeną, a później ją zdradzał. Ja myślę, że nie tylko z tą pielęgniarką sobie pozwalał. Ostatnio widziałem prostytutki, które krążyły koło jego bramki. Na pewno sobie zamawiał je do domu.
A skąd pan wie, że to były prostytutki?
To się da zauważyć, specjalistą nie trzeba być.
Mhm. Nie mam więcej pytań do świadka, dziękuję.
Panie prokuratorze?
Ja również nie mam, dziękuję.
Dziękuję panu, proszę usiąść. Poprosimy panią Paulinę Jansen.
Świadek Paulina Jansen.
Chwileczkę, chwileczkę, jeszcze my.
Proszę poczekać.
Bardzo proszę.
Są pani świadkami w tej sprawie?
Dziewczyny, która idzie? Ola, no ty. Dobra, proszę powiedzieć, że jest świadek, Markow, Olga Markow.
Pani Paulina
Dostała pani wezwanie?
Nie, ale mam bardzo ważnego coś do powiedzenia.
Jansen, lat trzydzieści pięć, zamieszkała w
Muszę zeznawać.
Proszę poczekać.
Amsterdamie.
Tak,
Olga Markow, tak?
Tak.
Wysoki Sądzie, jestem siostrą Marzeny Trelińskiej.
Wysoki sądzie, na korytarzu jest, czeka kobieta, Olga Markow. Twierdzi, że ma jakieś istotne informacje dotyczące tej sprawy.
Proszę jej przekazać, żeby poczekała. Po przesłuchaniu świadka poprosimy ją. Przysługuje pani prawo do odmowy złożenia zeznań.
<laughs> Nie, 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 ja muszę zeznawać w tej sprawie.
Pouczam o obowiązku mówienia prawdy, składanie fałszywych zeznań jest karalne. Co pani wie w tej sprawie?
Wysoki Sądzie, ja, jak słusznie sąd zauważył, mieszkam w Holandii i tak naprawdę niewiele było mi wiadomo, co się dzieje w domu Marzeny. Ona raz tylko do mnie zadzwoniła, a właściwie to zostawiła mi wiadomość na sekretarce.
Tak, nagranie tej wiadomości zostało załączone do akt. To jest dowód numer osiem. Proszę odtworzyć.
Tu Paulina Jansen. Nie mogę w tej chwili odebrać telefonu. Po usłyszeniu sygnału proszę zostaw wiadomość.
Paulina, mówi Marzena. Paulina, potrzebuję twojej pomocy. Miałaś rację, to kawał gnoja. Boże, Boże, jak mnie boli. Co on mi robi? Przyjedź do Polski, błagam. Musisz mi pomóc.
Odsłuchałam to dopiero po kilku dniach, akurat z mężem wyjechaliśmy na, na kilka dni do jego rodziny.
Jak pani zareagowała na to nagranie?
Zadzwoniłam zaraz do Marzeny do domu, ale odebrał Artur. Zapytać się chciałam, co tam się dzieje, skąd te skargi. Ale on mi powiedział, wiesz, jaka jest Marzena, nigdy jej nie dogodzisz. Pomyślałam, że coś w tym jest, ale poprosiłam Marzenę do telefonu i wtedy on zaczął coś kręcić, że jest u lekarza czy coś w tym rodzaju.
I co pani zrobiła?
No nic nie zrobiłam, wysoki sądzie.
A dlaczego?
Ja się nie chciałam drugi raz w życie Marzeny mieszać. <laughs> Od samego początku byłam przeciwna temu małżeństwu z Arturem. Dla mnie to ona kompletnie głowę straciła. No ale pomyślałam, ma to, co chciała.
A dlaczego nie popierała pani związku siostry z panem Terlińskim?
Bo to tani podrywacz jest i krętacz. Omotał Marzenę, <laughs> tak, śmiejesz się, omotałeś się czułymi słówkami, a potem co? Żyłeś na jej koszt, w sprawy firmy się mieszałeś? Żal mi było patrzeć, jak ona wszystko oddaje temu nieudacznikowi. Marzena kompletnie na głowę upadła.
Tak pani łatwo teraz oceniać. A jak trzeba było siostrze pomóc, to nie pomogła pani.
Bo w duchu myślałam, że ona wreszcie przejrzy na oczy, że się przekona, jaki z niego facet i go zostawi. Dla mnie, dla mnie to było jasne, że Artur nie będzie koło inwalidki chodził. Pff, że za chwilę zacznie odwalać jakieś numery, z kurewkami się umawiać, z domu znikać. No ale on przeszedł samego siebie, sprowadzając jedną z nich pod Marzeny dach i żyli sobie jak gdyby nigdy nic. Przecież to się w głowie nie mieści. A ta? Ta to już w ogóle żadnego sumienia nie ma.
Ale czego pani ode mnie chce?
Od ciebie? Od ciebie niczego. Młoda jesteś, głupia, dorwałaś frajera z pieniędzmi, to korzystałaś. Ale do niego mam żal i chcę, żeby zapłacił za to, co Marzenie zrobił. Żeby chorego człowieka tak traktować, w takich warunkach trzymać, to się w głowie nie mieści.
Czy ja mogę zabrać głos?
Proszę.
E, chciałem powiedzieć, że Paulina mówi to wszystko tylko po to, żeby udowodnić mi, jak bardzo nienawidzi naszego związku. Do dnia naszego ślubu Paulina nastawiała negatywnie na mnie Marzenę. Potem zabroniła do siebie przyjeżdżać. E, a kiedy moja żona była ciężko chora, ona się nawet nie odezwała. Zadzwoniła po pół roku. E, Wysoki sądzie, ona nie ma prawa mnie oceniać, bo jej tutaj nie było.
No za to ty byłeś i moją siostrę w schowku na brudy trzymałeś. Czekałeś, aż umrze, żeby przejąć cały majątek.
Proszę o spokój. Czy to wszystko, co chciał pan powiedzieć?
Tak.
To proszę usiąść. Czy do pani są jeszcze pytania?
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.
Dziękujemy pani bardzo. Proszę usiąść. Natomiast na salę proszę poprosić panią Olgę Markow.
Zapraszam panią.
To te trzy prostytutki, co się kręciły koło naszego osiedla.
Dokładnie, a czwarta siedzi tam. Mam bardzo dużo do powiedzenia o naszej koleżance.
Czy te panie też będą świadkami?
Nie, ale mogą zostać na sali?
Jeżeli pani jest ich adwokatem, mogą. Zostanie pani przesłuchana w charakterze świadka. Czy ma pani jakiś dowód tożsamości?
Tak, paszport.
Bardzo proszę.
Dziękuję. Proszę się przedstawić, powiedzieć, jakie ma pani obywatelstwo, zawód.
Olga Markow, jestem obywatelką Ukrainy, a zawód? No to chyba widać. Ale oficjalnie w Polsce jestem na pracach sezonowych.
Ładne mi to prace.
Chcesz? To możesz się przekonać.
Pani Markow, czy pani nie przesadza? Czy pani zna oskarżonego?
Nie, ale Tatiana może nam go przedstawić.
Pouczam więc o obowiązku mówienia prawdy. Składanie fałszywych zeznań jest karalne. Jak rozumiem, zna pani panią Tatianę, tak?
Więcej niż znam. Sama ją do Polski sprowadziłam. Ale Tatiana szybko zapomniała, kto jej opłacił bilet i mieszkanie na trzy miesiące. Znalazła sobie bogatego sponsora i co? Myślisz, że taka cwana? Znalazłam cię i będziesz musiała oddać te pieniądze, które w ciebie zainwestowałam.
Wysoki sądzie, ja naprawdę nie znam tych dziewczyn.
Kogo ty niby nie znajesz?
Ich też nie znasz?
Przestań!
Pani Markow, proszę podać mi te zdjęcia. Jeszcze raz się pani tak zachowa i zostanie pani ukarana. Proszę powiedzieć, kto jest na tych zdjęciach?
Mąż i dziecko. To jest jej prawdziwe życie. Myślała, że kupi sobie dyplom na bazarze i będzie lepsza od nas? Ha, co z niej za pielęgniarka? Zresztą, jaka różnica, czy tyłek na ulicy sprzedaje, czy fałszywy dyplom? Oby by tylko pieniądze do wspólnej kasy odprowadzała.
Ty jesteś prostytutką?
Z mężem nierobem i dwuletnim dzieckiem, co ich zostawiła u babki na Ukrainie, znalazła sobie bogatego frajera i co, życie na nowe chciałaś ułożyć? A tak się nie da, kochaniutka, nie da. Znalazłam cię i będziesz wracać tam, gdzie jest twoje miejsce.
Oszukałaś mnie, ty dziko!
Panie Terliński, ale bez takiego słownictwa.
No ale ja nazywam rzeczy po imieniu. Oszukała mnie ta ruska kurwa.
Panie Terliński, proszę wstać. Zostaje pan ukarany tysiącem złotych grzywny.
No i dobrze. Oszukałaś mnie.
Artur!
Co Artur? Co Artur? Wtargnęłaś do mojego życia, nastawiałaś mnie przeciwko mojej żonie, a teraz mi więzienie grozi. Artur!
Ale dosyć już tego. Pani Kuliczenko, proszę wstać. Powiedziała pani, że nic nie wie o tym, aby oskarżony znęcał się nad swoją żoną. Czy na pewno?
Tak naprawdę niewiele, bo ja panią Marzeną prawie się nie zajmowałam. Artur mi zabronił.
Zabronił? Co przychodzisz tu i kłamiesz w żywe oczy, co?
W kłamaniu to chyba faktycznie jesteś dobra.
Ale nie kłamię, wysoki sądzie. Pan Artur mi zabronił swoją żoną się zajmować, jak tylko się tam pojawiłam. Jak jeszcze nie byliśmy razem, to on już nie chciał, żebym ja się nią zajmowała.
Ale jak rozumiem, była pani kochanką oskarżonego.
Tak, ale to już potem. Artur tyle mi naobiecywał. Wszystko u niego miałam. Dużo mi takich rzeczy dawał, że nigdy na ich nie było stać.
Powiedziała pani, że niewiele wie o tym, że oskarżony znęcał się nad swoją żoną, ale coś jednak pani wie. Co konkretnie?
No, zamknął ją w tym pokoju. Mówił, że to obrzydliwa i wredna baba jest i niech tam siedzi. I że jeść jej będzie dawał tylko tyle, żeby nie zdechła. Parę razy słyszałam, jak panią Marzenę wyzywał. Teraz widziałam, jak ją bi, <laughs> że pani Marzena taka chuda jest.
O, co ty w ogóle za brednie opowiadasz?
Ale taka była prawda.
Jaka prawda? Zamknij się!
Panie Terliński, proszę o spokój. Chciałby pan odnieść się do tego, co mówiła świadek?
Tak. Chciałem powiedzieć, że to są wszystko kłamstwa.
Jedno pytanie do oskarżonego. Proszę pana, czy teraz, pomimo zeznań pani Kuliczenko, nadal twierdzi pan, że nie znęcał się nad swoją żoną?
Owszem, i nigdy nie zmusicie mnie do tego, żebym się przed nią upokorzył. Ona myślała, że można wszystko kupić za pieniądze, ale mnie za pieniądze kupić się nie da, rozumiesz? Nigdy cię nie kochałem i nie będę kochać za żadne skarby świata. Rozumiesz?
Czy to wszystko, panie Terliński?
Tak.
To proszę usiąść. Pani również dziękujemy. Pani Kuliczenko także może usiąść. Zamykam przewód sądowy. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. To, czego dopuszczał się wobec swojej żony przez okres ponad trzech miesięcy oskarżony Artur Terliński, wynika, Wysoki Sądzie, niezbicie ze zgromadzonych w tej sprawie dowodów. Również z wyjaśnień oskarżonego. Ale mamy zeznania pokrzywdzonej, mamy zeznania siostry pokrzywdzonej. I wiemy tak naprawdę, że przez ten cały czas więził tą kobietę, głodził ją, znieważał, ale również bił. Pani Trelińska tej rehabilitacji, którą zgotował jej własny mąż, miała po prostu nie przeżyć. Zamknięta w pomieszczeniu gospodarczym. To tam była rehabilitowana, odcięta od świata, bez możliwości kontaktu z nikim, nawet z siostrą. Miała tego nie przeżyć, Wysoki Sądzie. Przeżyła cudem. Ta rehabilitacja przy pomocy wykwalifikowanej rehabilitantki, która, jak się okazało, kwalifikacje nabyła w domu publicznym, Wysoki Sądzie. Pominę to, że kupiła dyplom, ale jestem przekonany o jego winie. I kara powinna być surowa. Będę za ten czyn żądał, Wysoki Sądzie, wymierzenia kary nie maksymalnej, ale surowej. Dziesięciu lat pozbawienia wolności. I mam do sądu jeszcze jedną prośbę.
Niech Wysoki Sąd nie da się zwieść wywodom obrony, która bez wątpienia będzie podejmowała próbę wybielenia zachowań tego człowieka.
Dziękuję. Bardzo proszę, panie mecenasie.
Wysoki sądzie, pomiędzy oskarżonym a pokrzywdzoną jest ponad dziesięć lat różnicy. Dlaczego pokrzywdzona wyszła za mąż za oskarżonego? Wysoki sądzie, chciała mieć w domu zabawkę, która wykonuje polecenia za prezenty w postaci samochodów, drogich, drogich ubrań, zegarków. Wysoki sądzie, a gdy doznała wylewu, to oskarżony wynajął, jak przypuszczał, dyplomowaną pielęgniarkę, po to, żeby się nią zajmowała. Być może ta pielęgnacja była przeprowadzona w sposób niewłaściwy. A to tylko dlatego, Wysoki Sądzie, że jak się okazało w toku przewodu sądowego, pani Tatiana Kuliczenko dyplomu pielęgniarki nie miała. Nie dajmy się zwieść twierdzeniom pani Kuliczenko, wygłoszonym właściwie pod presją jej koleżanek po fachu pod koniec przewodu sądowego, że ona się żoną oskarżonego nie zajmowała. Zajmowała się, tylko w sposób niefachowy, nieprawidłowy. Oskarżony, Wysoki Sądzie, musiał pracować. Musiał prowadzić interes, który przed wylewem prowadziła jego żona. Pan prokurator twierdzi, że oskarżony swoją żonę bił. Nie ma na to żadnych dowodów. Pan prokurator twierdzi, że pokrzywdzona nie miała możliwości kontaktu ze światem, nawet telefonicznego. A przecież słyszeliśmy, że nagrała się na poczcie głosowej swojej siostry. Siostra, Wysoki Sądzie, nie zrobiła nic. Jak słyszeliśmy z jej zeznań, pałała niechęcią do pokrzywdzonej, do swojej siostry. Wysoki Sądzie, tak naprawdę nie ma żadnych dowodów na to, że mój klient umyślnie znęcał się nad swoją żoną. Są dowody tylko na to, że opieka była wykonywana przez oskarżonego w sposób nieprawidłowy. Wnoszę o uniewinnienie mojego klienta, zwłaszcza że nie przyznał on się do winy. Dziękuję.
Dziękuję. O co pan prosi sąd?
E, proszę o uniewinnienie.
Dziękuję. Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie.
Proszę wstać, sąd idzie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Okręgowy po rozpoznaniu sprawy Artura Terlińskiego uznaje go za winnego dokonania zarzucanego czynu i wymierza karę pięciu lat pozbawienia wolności. Proszę usiąść. Kto pozbawia człowieka wolności, podlega karze pozbawienia wolności do lat pięciu. Jeżeli pozbawienie wolności trwało dłużej niż siedem dni, kara jest do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Jeżeli pozbawienie wolności łączy się ze szczególnym udręczeniem, sprawca podlega karze pozbawienia wolności do lat piętnastu. Popełnia bowiem zbrodnię. Ten ostatni przepis obowiązuje dopiero od kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Ten przepis dotyczy przede wszystkim sprawców porwań. Bardzo rzadko z tego przepisu odpowiada członek rodziny. A pan popełnił zbrodnię wobec własnej żony. Więził pan chorą osobę ponad trzy miesiące w bardzo trudnych warunkach. Nawet gdyby pan nie bił żony, nie krzywdził jej wyzwiskami, nie popychał, to i tak by pan z tego przepisu odpowiadał. Pana żona była bezbronna, nie dawał jej pan jeść. Karał za każde niewłaściwe pana zdaniem zachowanie. Dlatego też zasłużył pan na surową karę, karę pięciu lat pozbawienia wolności. I panie Terliński, to nieprawda, że pana nie można kupić. Powiedział pan dzisiaj, że żony pan nie kochał. A przecież się z nią ożenił. Dlaczego? Bo chciał mieć pan dobry samochód i dobre garnitury. Myślę, że te rzeczy w zakładzie karnym nie będą panu za bardzo potrzebne. To wszystko w tej sprawie. Zamykam rozprawę. Dziękuję państwu.
Tatiana Kuliczenko za posługiwanie się sfałszowanym dokumentem i składanie fałszywych zeznań została skazana na sześć miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na pięć lat.